Cześć, witam Was na recenzji zabawek Poszukiwaczy Frajdy i Nerfoteka kropka p l. Dziś zajmiemy się wyrzutnią Nerf Doomlands Impact Zone Longarm. Longarm to wyrzutnia, która pochodzi z serii Doomlands, czyli postapokaliptycznego świata. Z krótkiej historii wiemy, że nazwa Impact Zone pochodzi od miejsca uderzenia meteorytu, gdzie w kraterze obce zarodniki zamieniają kurz w takie oto śnieżne potwory, z którymi Wy i Longarm będziecie walczyć. Longarm to pistolet przeładowywany ręcznie z pięciostrzałkowym, bębenkowym magazynkiem. Tak jak w Strongarmie, magazynek jest w stylu rewolwerowym. Wraz z wyrzutnią otrzymujemy pięć nowych strzałek z serii Doomlands, które od Elite nie różnią się niczym, jak tylko kolorem i zakończeniem końcówki. Teraz pokażę Wam, jak załadować magazynek. Tutaj mamy pomarańczowy przycisk, dzięki któremu możemy wysunąć magazynek i go obracać. Jak widzicie, możemy tu załadować strzałki Doomlands. Jak wcześniej wspomniałem, także Elite, czy Busby, czy Zombie. Wszystkie nowe strzałki poza Mega. Zanim przejdziemy do strzelania, przyjrzyjmy się bliżej samej wyrzutni. Jak widzicie, jest ona otrzymana głównie w kolorze białym i czarnym z pomarańczowymi elementami. Nawiązuje to oczywiście do naszego śnieżnego klimatu. Z przodu nie mamy żadnej, nie ma możliwości doczepienia, e, wydłużanej lufy oraz z tyłu także nie możemy dołączyć kolby. Natomiast mamy tutaj jedną szynę taktyczną, na którą możecie dołączyć sobie tarczę lub celownik czy lunetę. Fajne jest to w tym wypadku, że ta luneta nie przeszkadza Wam w przeładowywaniu wyrzutni, jak ma to miejsce w niektórych wyrzutniach, na przykład w Retaliatorze jest za blisko przeładowywanie do dodatków. Mamy tutaj także przezroczysty element przy przeładowywaniu, który charakteryzuje serię Doomlands. Jest to fajny element, ponieważ widzicie, jak działa mechanizm i spustowy, i do przeładowywania wyrzutni. Przejdźmy teraz do samego strzelania. Żeby wystrzelić, należy przeładować wyrzutnię, czyli pociągnąć uchwyt przeładowania do tyłu, a następnie pociągnąć spust. Zobaczcie. Jak widzieliście, uchwyt do przeładowania sam odskakuje do przodu, czyli wystarczy go pociągnąć tylko do tyłu. Pomimo tego, iż nie ma tutaj trybu ciągłego strzału, z wyrzutni strzela się całkiem szybko i przyjemnie.
Oczywiście nie ma tu się co zaciąć. Podoba mi się to, że uchwyt do przeładowywania sam odskakuje do przodu, a jeżeli chodzi o zasięg tej wyrzutni, to jest też on całkiem dobry, bo wynosi około dwudziestu metrów. Oczywiście magazynek mógłby być trochę większy, ale jeżeli chodzi o całościową ocenę, zasięg, Friday, jakość wykonania, to jest to całkiem dobra robota. Podsumowując, mamy tutaj jeden z najdłuższych pistoletów w serii Nerf, który charakteryzuje fajne wykonanie, dobry design i dobry zasięg. Jeżeli chodzi o przeładowywanie i strzelanie, to nie ma tutaj problemów, a do samej wyrzutni bardzo dobrze pasuje celownik snajperski. Jeżeli chodzi o Longarma, to tyle. Jeżeli Wam się podoba, to możecie go kupić na naszej stronie poszukiwacze frajdy kropka p l. Linki daję Wam w opisie filmiku. Dzięki za oglądanie. Oczywiście chciałbym poznać Wasze zdanie, co sądzicie o Longarmie. A jeżeli macie mało nerfa, to zapraszam na nasz fanpage i bloga nerfoteka kropka p l. Pozdro i do zobaczenia.